Dzisiaj jesteśmy uczestnikami wspaniałej uroczystości otwarcia i przecięcia wstęgi na drodze powiatowej, która łączy powiat przeworski z gminą Stary Dzików w powiecie lubaczowskim. Droga ta jest niezwykle ważna dla mieszkańców gminy Stary Dzików, ponieważ łączy ich z Sieniawą i z autostradą A4, najkrótszy dojazd do Rzeszowa. Przez wiele lat była ona w opłakanym stanie, trudna do przejechania ze względu na liczne dziury, które tu występowały. No i brak było zainteresowania ze strony poprzednich władz samorządowych Przeworska, ponieważ jest to droga położona na uboczu i tu chyba to tylko służy mieszkańcom powiatu przeworskiego jako dojazd do terenów rekreacyjnych, do lasu, jak to mówimy, na grzyby. Natomiast dla mieszkańców gminy Stary Dzików jest ona niezwykle ważna, tak ze względów gospodarczych, jak i dla młodzieży, która dojeżdża do szkół w Jarosławiu czy w Rzeszowie. Także jesteśmy bardzo zadowoleni i nie było chwili zawahania z naszej strony, że musimy się do tej drogi dołożyć jako samorząd powiatowy, a także gmina Stary Dzików też bez wahania wsparła starostę przeworskiego Bogusława Urbana w tym przedsięwzięciu. No i szczególne podziękowania też dla pani poseł, pani minister Anny Schmidt, która patronowała od początku tej inwestycji, ponieważ jest posłem tak z powiatu przeworskiego, jak i z powiatu lubaczowskiego i podczas spotkań wyborczych szereg razy mieszkańcy właśnie gminy Stary Dzików poruszali ten problem dojazdu do Przeworska, do autostrady A4. Także dzięki naszej współpracy z panią minister, z panem Bogusławem Urbanem i samorządem powiatu podkarpackiego udało się odnieść ten wielki sukces, jakim jest oddanie w dniu dzisiejszym tej drogi, która już służy mieszkańcom, już wpływa na podniesienie zadowolenia i komfortu życia naszych mieszkańców.
Ta droga Cewków Dobra to jest bardzo ważna droga strategicznie dla gminy Stary Dzików, ponieważ łączy naszą gminę z powiatem przeworskim i z gminą Sieniawą. Jest to zarazem najbliższy skrót do autostrady. Dzięki tej drodze mieszkańcy gminy Stary Dzików nie muszą nadrabiać zbędnych kilometrów, jadąc przykładowo do Oleszyc i z Oleszyc dopiero do Sieniawy, czyli skraca się droga około 20 km do 30 dla mieszkańców. Droga ta była finansowana przez gminę Stary Dzików przez kilka lat, ale udało się w końcu osiągnąć ten sukces, czyli mamy wspaniałą drogę, nowo otwartą, z pełnymi standardami, bezpieczną, że mogą mieszkańcy naszej gminy i powiatu przeworskiego czy gminy Sieniawa spokojnie jeździć i bezpiecznie tam i tutaj. Czyli w końcu ta droga połączyła dwie gminy, dwa powiaty. Mam nadzieję, że ta współpraca między powiatem przeworskim, lubaczowskim i gminami będzie się układać dalej pozytywnie i kolejne inwestycje będziemy wspólnie razem realizować.
Miło mi jest Państwa poinformować, że Został oddany do użytku kolejny odcinek drogi powiatowej łączący powiat przeworski z powiatem lubaczowskim. Jest to droga łącząca miejscowość Dobra Cewków. Przez wiele, wiele lat zabiegaliśmy o remont tej drogi, natomiast sytuacja nie została zauważona przez ówczesne władze powiatowe. Dopiero w chwili obecnej przy dobrej współpracy z zarządem powiatu przeworskiego i z okolicznymi jednostkami samorządu terytorialnego udało się tą drogę wyremontować ku uciesze mieszkańców gminy Sieniawa, Adamówka, ale również Stary Dzików. Chciałbym tutaj bardzo serdecznie podziękować z tego miejsca pani minister Annie Schmidt za pomoc w realizacji tego zadania i wsparcie.